Malwina Mazurek, T V Sport Info Zbąszynek. Zapraszam na wiadomości sportowe. W drugi weekend września odbyły się partnerskie spotkania dożynkowe w Kręcku. W piątek, dziesiątego września, rozegrano turniej siatkówki. W zawodach wzięły udział trzy drużyny, w tym jedna z Holandii. Zawody wygrał Trechub. Drugie miejsce należało do naszych gości z Bejdum, natomiast najniższe miejsce na podium do gimnazjum.
Impreza była bardzo udana, wesoła, było dużo śmiechu. Najważniejsze było spotkanie takiej właśnie grupy.
W sobotę jedenastego września młodzieżowymi zawodami sportowo-pożarniczymi rozpoczęto dożynkową zabawę.
Odbyły się gminne zawody młodzieżowych drużyn pożarniczych, w których uczestniczyło siedem drużyn. Drużyny były chłopców, dziewcząt.
Następnie odbył się międzynarodowy turniej wsi. Do zabawy włączyło się sześć drużyn, w tym jedna z Holandii, które walczyły ze sobą w wielu ciekawych konkurencjach.
Oczywiście zabawa była bardzo fajna, konkurencje bardzo techniczne. O wynikach konkurencji decydowało szczęście.
Specjalnie ułożony tor przeszkód najszybciej pokonała drużyna z Kręcka, która okazała się również najlepsza w przeciąganiu liny. Nagazowany smoczek to konkurencja, w której przedstawiciele każdej z drużyn musieli wypić jak najwięcej wody na czas z butelki przez smoczek. Tutaj Zbąszynek nie miał sobie równych. Podobnie było w przypadku konkurencji płetwobieg, gdzie wszyscy zawodnicy z drużyn musieli pokonać określoną odległość na czas, mając założone na stopach płetwy. Koszykówka rolnika to kolejna konkurencja, w której zwyciężył Zbąszynek. Do wielkiej opony z traktora każdy z zawodników wrzucał piłeczkę tenisową. Drużyna z Dąbrówki Wielkopolskiej najlepiej operowała miotłą uliczną. W konkurencji ulicznicą do celu należało skierować małą piłeczkę do specjalnej bramki, uderzając w piłkę miotłą. Każdy z zawodników mógł uderzyć tylko raz, a następnie oddać miotłę partnerowi z zespołu. Kolejną konkurencją były puzzle z niespodzianką, gdzie przedstawiciel danej miejscowości musiał ułożyć puzzle przy pomocy komputera. Co ciekawe, uczestnicy tej konkurencji musieli ułożyć wizerunki swoich burmistrzów lub sołtysów.
Nie powiodło nam się w temacie, w konkurencji z puzzlami, ale to tylko dlatego, że w pracy nie mamy możliwości i okazji poćwiczenia tej konkurencji.
W tej konkurencji najlepiej poradziła sobie ekipa z Rogozińca.
Dużo emocji, dużo zaangażowania drużyn, które występowały. Sądzę, że turniej był bardzo dobrze przygotowany.
Najwięcej punktów w międzynarodowym turnieju wsi zdobył Zbąszynek.
dwudziestego siódmego sierpnia dowiedzieliśmy się, która firma w gminie Zbąszynek ma najlepszą drużynę piłkarską. W tym roku do zakładowego turnieju piłki nożnej zgłosiło się siedem zespołów.
Taki turniej to naprawdę fajna zabawa, można bardzo miło spędzić czas. Poziom tego turnieju ku mojemu zaskoczeniu był bardzo wysoki.
W zawodach rozgrywanych systemem każdy z każdym najlepszą drużyną okazał się Axion, który wyprzedził w tabeli Tortrans. Trzecie miejsce to zasługa ekipy Sweetwood.
Rywalizacja i emocje to świetna sprawa, ale to, że można pobiegać za piłką i świetnie się bawić, jest chyba ważniejsze.
Turniej rozegrano na Orliku, a organizatorem był Ośrodek Kultury, Sportu i Rekreacji w Zbąszynku. Jest nam niezmiernie miło poinformować Państwa, że niedługo otwarty zostanie kolejny w naszej gminie kompleks sportowy Orlik. Tym razem miejscem budowy jest plac za szkołą podstawową w Dąbrówce Wielkopolskiej.
Jeżeli chodzi o Dąbrówkę, planujemy otwarcie Orlika razem z salą Centrum Tradycji i Folkloru i mam nadzieję, że uda nam się to wszystko zrealizować do dwudziestego dziewiątego października.
W skład kompleksu wchodzi boisko do piłki nożnej oraz boisko wielofunkcyjne. Całość będzie ogrodzona, a następnie zostanie zamontowane oświetlenie.
Miejmy nadzieję, że nie będzie on ostatnim, ponieważ przymiarki są również na dwa tysiące jedenasty rok, żeby przymierzyć się do Orlika w Kosieczynie i to byłby trzeci wtedy Orlik na naszym terenie.
Zadanie jest dofinansowane ze środków budżetu państwa oraz Urzędu Marszałkowskiego. szesnastego września na kompleksie sportowym Orlik w Zbąszynku rozegrano trzeci ponadgimnazjalny turniej piłki nożnej o Puchar Starosty. Do turnieju zgłosiło się siedem drużyn.
Bo granie na tej sztucznej nawierzchni to duża przyjemność. Przede wszystkim trzeba dać młodzieży szansę podnosić swoje umiejętności, ale też ich prezentowania właśnie podczas takich turniejów.
Zawody rozegrano systemem każdy z każdym, w sumie dwadzieścia jeden meczów. Najlepszym zespołem okazał się Z S T Zbąszynek. Drugie miejsce było dziełem Technikum Leśnego z Rogozińca, natomiast trzecie Elo ze Świebodzina.
A więc jak widać, zainteresowanie dosyć spore. Gratuluję zwycięzcy. Cieszę się, że tym zwycięzcą została właśnie drużyna ze Zbąszynka.
Organizatorem turnieju był Ośrodek Kultury, Sportu i Rekreacji w Zbąszynku oraz M K S Syrena Zbąszynek. piętnastego i szesnastego września odbyły się eliminacje gminne w turnieju Orlika o Puchar Premiera Donalda Tuska. Zawody podzielono na dwie kategorie wiekowe, dziesięć jedenaście oraz dwanaście trzynaście lat.
Cieszę się, że wyszliśmy dalej, ponieważ mamy bardzo dobrą drużynę. Myślę, że możemy awansować do ogólnopolskich zawodów.
W obu kategoriach wiekowych zwyciężył U K S Junior Zbąszynek, który awansował do rozgrywek na szczeblu wojewódzkim. Powodzenia!
piątego września odbył się turniej tenisa ziemnego regionu Kozła na kortach tenisowych Ośrodka Sportowo-Rekreacyjnego imienia Bogdana Niemca. Do turnieju zgłosiło się dziesięciu zawodników. W finałowym pojedynku zmierzyli się Karol Michalczak oraz Dawid Cichy. W tej konfrontacji lepszy okazał się Karol Michalczak. Trzecie miejsce wywalczył Tomasz Gruchała. Organizatorami zawodów byli Ośrodek Kultury, Sportu i Rekreacji w Zbąszynku oraz Stowarzyszenie Gminy Regionu Kozła. To wszystko w tym wydaniu. Na kolejne zapraszam w przyszłym miesiącu. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia.